Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Aqua Zioni. Troszkę w nietypowym miejscu, ponieważ znajduję się w tej chwili nad zalewem w Krasnobrodzie, Roztoczański Park Narodowy. Przyjechałem tutaj właśnie rowerem. Dystans, który pokonałem, to jest 46 km. Także troszkę się tutaj namęczyłem, żeby tu dotrzeć, ale piękne widoki. Tam jest akurat, teraz pokazuję taki punkt widokowy. Może uda mi się tam dotrzeć jeszcze. Wam pokażę z tamtego miejsca. Także miejsce bardzo fajne. Wkoło tutaj objadę. Także naprawdę fajne miejsce. Dzisiaj udało mi się tutaj dotrzeć. Teraz jestem nad tamą, która właśnie jest na tym zbiorniku. Tutaj jest spływ właśnie z tego zalewu. Troszkę tutaj hałas, ale bardzo fajny widoczek. Także też warto do zobaczenia. Tutaj jest spływ właśnie główny. Muszę mocno trzymać telefon w ręku, żeby mi nie wyleciał, bo już by było oczywiście po telefonie, ale bardzo fajne, bardzo fajny widoczek. Teraz troszkę z innego ujęcia, wyjechałem troszkę wyżej. Jeszcze tutaj zajrzymy. Fajnie to wszystko wygląda, naprawdę. Polecam się wybrać, a zwłaszcza rowerem. Taki dystans przejechałem, także jest ok. Bardzo fajne widoczki. Tutaj jeszcze rzucimy oko na tamkę. No to nie jest Solina, ale bardzo ładnie. No i wjechałem teraz tutaj na najwyższy punkt w sumie, jaki jest tutaj. Tutaj na lewo jest taras widokowy, jestem jeszcze troszkę wyżej. I o tak to wszystko wygląda, zobaczcie, jak ładnie. Naprawdę niedaleko, w sumie 45 km ode mnie. A jak można sobie ładnie spędzić czas w niedzielę, pedałując rowerkiem właśnie w takie miejsce. Nawet widziałem pana wędkarza dzisiaj, siedzi tam niedaleko gdzieś, mniej więcej o tak, o jak tutaj pokazuję. Także można i rowerkiem sobie przyjechać, i popływać rowerkiem po wodzie. Także nietypowo dzisiaj, ale mamy wakacje, czas rekreacji i wypoczynku. Jak kto lubi wypoczywać, także pozdrawiam Was wszystkich serdecznie z tego miejsca, z Krasnobrodu, Aqua Zioni. Hej, trzymajcie się.